Sponsorem programu jest Orlen.
Generalny sponsor polskiego narciarstwa.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Panie prezesie, na końcu jesteśmy ludźmi, przede wszystkim ludźmi, tak bym powiedział, jak zdrówko.
O, zdecydowanie lepiej. Na pewno jestem jeszcze w trakcie kuracji antybiotykowej, bo, bo muszę do poniedziałku przyjmować, ale gdzieś tam jest zdecydowanie lepiej, więc postanowiłem, że przyjadę, bo no głupio by było do Zakopanego nie przyjechać. Już z turniejów musiałem wyjechać, więc Zakopane to jest jakby punkt obowiązkowy.
A propos zdrowia, czy to podium w duetach tutaj w Zakopanem jest trochę jak taki zastrzyk przeciwbólowy dla naszej reprezentacji w tej sytuacji?
Mmm, kurczę. Nie wiem, czy zastrzyk przeciwbólowy. To bardziej wygląda jak kroplówka, <laughs> ale na pewno w pozytywnym e, znaczeniu, dlatego że faktycznie no, widzieliśmy dzisiaj te duety i ta, ta zmiana tych cały czas, oczywiście liderzy byli liderami od początku do końca Austriacy, ale nasi zawodnicy rywalizowali z pozostałymi do samego końca, można powiedzieć. I, i ten skok ostatni Kacpra no, dużo po prostu zrobił. Ja wiem, że ciężko jest stać tam na górze, tak jak w przypadku Kacpra, będąc tym ostatnim z Polaków i, i na dole są tysiące Polaków i musisz gdzieś tam zdołać, czy tam sprostać ich oczekiwaniom, ale też sam sobie wtedy bardzo dużo oczekiwania na siebie nakładasz. Więc na pewno dzisiaj wielkie gratulacje dla Kacpra, że wytrzymał to ciśnienie.
Niesamowity jest ten młodzian, prawda? No bo myśmy wiedzieli, że on dysponuje ogromnym potencjałem. Lato to nam pokazywało, początek zimy też, ale to wszystko jest dla niego nowe, a on po prostu jakby potrafił odciąć układ nerwowy i niesie ten biało-czerwony sztandar na plecach od początku zimy.
No naprawdę, ja, ja sam byłem pełny obaw na, na, na początku sezonu i dlatego też jakby uspokajałem trochę dziennikarzy, że spokojnie dajcie czas, nie róbcie od razu nie wiadomo czego. E, on musi w to wejść. E, każdy był bardzo ciekawy tego, jak Kacper wejdzie jakby w ten, w ten Puchar Świata. Wszedł bardzo dobrze. Dalej były obawy, czy wytrzymie tę presję. Wytrzymał. Dzisiaj jesteśmy, można powiedzieć, na, na, w połowie tego całego sezonu. Oczywiście największe imprezy prze, przed nami, ale no to pokazuje, że, że jest przygotowany bardzo dobrze, jest mocny y, psychicznie i fizycznie. Także tylko się cieszyć i, i chcieć, żeby takich Kacprów do nas dobijało jak najwięcej.
Domyślam się, że prezes nie ingeruje w sprawy sportowe, ale kiedy zapadła decyzja o składzie, no to oj, no to zatrzęsło tam trybunami na Wielkiej Krokwi, bo wszyscy, wszyscy spodziewali się jednak Kamila Stocha albo Macieja Kota, który był i najlepszy Bischofshofen i tutaj był drugim w kwalifikacjach, a jednak trener wybrał Dawida Kubackiego. Szok czy, czy tak to się...
Myślę, że nie szok, dlatego że gdzieś tam to nie był tylko brany pod uwagę ten trening, który, czy kwalifikacje, które były dzisiaj, ale też wczorajszy trening, stabilizacja taka. Dawid od, i jak wczoraj, tak dzisiaj oddał bardzo takie stabilne skoki i na tym zależało, bo wiedzieliśmy, że Kacper swoje zrobi, ale potrzebujemy drugiego zawodnika, który faktycznie będzie stabilny i skoczy swoje, nie popełni jakiegoś takiego błędu. Dzisiaj Kamil był dosyć twardy. To było widać od początku, że jest, że naprawdę no, nie ma tego luzu, że jest bardzo duża kontrola nad tym wszystkim. No i też trenerzy na górze porozmawiali i uznali, że faktycznie idą w to bezpieczeństwo, jeśli chodzi o drugiego zawodnika do, do superteamu.
To podium to jest taki, taki, taki fajny dodatek dla kibica, ale też wiemy, jakie, jakie są absencje tutaj. Nie ma najlepszych Japończyków, nie ma dwóch najlepszych Niemców, nie ma też dwóch bardzo mocnych Austriaków. Domen Prevc chociażby nie skakał w tych duetach. Trzeba też twardo stąpać po ziemi i zapytać, co dalej, bo igrzyska są naprawdę, naprawdę ekstremalnie blisko, a, a ta zima się po prostu nie układa, bo też pewnie nie po to była ta ewolucja czy rewolucja trenerska, żeby, żeby było z mojej perspektywy tak samo.
Powiem tak, ja dzisiaj jak rozmawiałem tam jeszcze w szatni z trenerami w serwisie, no to mówię, jak nie dzisiaj, to kiedy? Mamy naprawdę dzisiaj bardzo dużą szansę na to, żeby, żeby zbliżyć się do tego podium lub wskoczyć na niego, bo naprawdę jeśli chodzi o, czy to Słoweńcy nie wystawili Prevca, czy Niemcy byli osłabieni, czy można powiedzieć Japończycy byli drugim składem, więc no, widzieliśmy, że walczyliśmy z Norwegami, e, można powiedzieć ze Słoweńcami i z, e, i z Francuzami o to miejsce na podium. Na pewno ziemia ci sprzyja, więc zdecydowanie to, że jesteśmy u siebie, w jakimś stopniu nam pewnie pomogło, e, ale z drugiej strony, no tak jak mówię, no, trzeba zrobić swoje, żeby stanąć tu na podium. To, to zawsze jakby tak sprzyja i, i dodaje takiej bardziej trochę pewności siebie, ale też przede wszystkim gdzieś tam pobudza zawodników do tego, że faktycznie można.
Wracając do clou mojego pytania, śpi prezes spokojnie przed igrzyskami, czy dużo niepokoju w polskich skokach?
He, powiem szczerze tak, no ja de facto nie mam na to wpływu, więc ciężko mi jest w tym momencie powiedzieć, że, że śpię tak czy inaczej. Na pewno zawsze jak startują nasi zawodnicy, to, to zawsze jest tak, że gdzieś tam te obawy się pojawiają różne, bo to nie tylko o tym, czy są w dobrej dyspozycji, czy, czy faktycznie e, dobrze się wyśpią, czy będzie udany dzień, czy, czy warunki dopiszą, czy sprzęt, wszystko jest w porządku. To zawsze gdzieś, ta, gdzieś tam jest. Ale wiadomo, że po to się tworzy taki team, który jest dosyć rozległy, żeby każdy za coś odpowiadał. I, i tutaj na pewno duży wkład na nich wkłada, No, do nich, jak, do nich przypisujemy, że to oni jakby za pewne rzeczy są <clears throat> gdzieś tam odpowiedzialni, więc no ciężko jest powiedzieć w tym momencie, że, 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 że coś bym robił przeciwko temu teamowi. Oni muszą swoje robić, muszą mieć wsparcie z naszej strony, żeby iść do przodu. No i na to liczymy też. Wiemy doskonale, że od dawien dawna czekaliśmy na młodych zawodników. Pojawił się jeden, cały czas marzy o tym, żeby byli kolejni.
Czyli ewentualne wnioski, takie generalne wnioski to po sezonie, a nie w trakcie.
Na pewno po sezonie, ale tak jakbym tutaj mógł dodać tylko tyle, że nie przekreślamy Polaków na pewno na, na igrzyskach. E, tak samo dzisiaj nikt pewnie nie wierzył w to, że jest, są w stanie stanąć na podium, stanęli. To samo było na próbie przedolimpijskiej w lecie w Predazzo, gdzie też nikt nie przypuszczał, że Kamil z Dawidem wygrają super teamy. Także wierzmy dalej i bądźmy pozytywnie nastawieni.
Dziękuję, dużo zdrowia.
Dzięki.